Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Najpierw kontrakty na indeks S&P 500. Przypomnę, że w piątek mieliśmy nowy szczyt na poziomie 2211. Potem doszło do dzisiaj w nocy do spadków. Dotarliśmy do poziomu 2199,75 na stuku. Potem rozpoczęło się odbicie. Próba powrotu powyżej poziomu 2207, który był szczytem sprzed kilku sesji, <clears throat> się nie udała. <clears throat> Rynek się zaczął cofać. Bardzo ważne wsparcie na poziomie 2202 ponownie zostało zaatakowane. Tutaj mamy ważne wsparcie, ten dzisiejszy poranny dołek. Jeżeli dojdzie do jego przybicia, <clears throat> to możliwy powrót do wsparcia między 2,191 a 2,192. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że po tej wyprzedaży, jaka nastąpiła z tego szczytu do tego dołka, jeżeli by się teraz rozpoczęło odbicie, odbicie może się okazać korekcyjne, na przykład 38-50% zniesienia ruchu i potem rynek może ruszyć <clears throat> w dół. Teraz popatrzmy na DAX-a. Na DAX-ie mieliśmy dzisiaj spore spadki. Spore spadki w odniesieniu do tej zmienności, jaką żeśmy mieli w ciągu ostatnich kilku sesji. Dotarliśmy do wsparcia na 10 570. W ciągu dnia doszło tutaj do odbicia, ale przebicie poziomu 10 570 może otworzyć drogę do 10 480. To wsparcie jest oczywiście o wiele silniejsze i w efekcie potem może być tutaj jakieś odbicie. Teraz tak, jeśli chodzi o polski rynek, mieliśmy dzisiaj spadki, no i jeżeli byśmy mieli dzisiaj przebicie poziomu 2202 na S&P 500 i otwartą drogę na 2,191 <clears throat> na letni szczyt, no to wtedy tutaj należałoby spodziewać się również jakiegoś cofnięcia. Teraz wykres euro-dolara. Na euro-dolarze mieliśmy dzisiaj w nocy <clears throat> wzrost na 1,0686. Potem rynek się cofnął. Rano jeszcze była próba powrotu na ten szczyt. Nieudana. No i wygląda na to, że ta prognoza, która zakładała, że odbicie z tego dołka z poprzedniego tygodnia jest tylko falą czwartą, ma duże szanse na to, żeby się sprawdzić. <clears throat> W krótkim terminie możliwe odbicie, potem możliwy kolejny ruch w dół. I w dłuższej perspektywie moglibyśmy zobaczyć jeszcze jeden dołek.
Wsparcie długoterminowe jest na 1,0480. Po nieudanej próbie przełamania na trwałe tego bardzo ważnego wsparcia z roku 2015 należy spodziewać się na jakiś poważniejszy wzrost. Sygnał do otwarcia pozycji długich pojawi się po przełamaniu oporu na poziomie 1,0530 albo wcześniej, gdy tutaj pojawi się jakaś popytowa ładna świeca. Przejdziemy jeszcze do perspektywy krótkoterminowej, świece 30-minutowe. Z kolei z tego szczytu mocnego pojawiła się fala pierwsza, odbicie fala druga, fala trzecia. To powinna być fala czwarta. Fala trzecia jest dłuższa od fali pierwszej, w związku z tym fala piąta może być już bardziej rozbudowana. Ona może już tutaj kończyć ten trend spadkowy z poziomu 1,13 i w efekcie potem przesilenie. <clears throat> Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Wsparcie na poziomie 4,13 widzą Państwo tutaj niezagrożone. Mamy świecę dzienną, korpusy świec ze styczniowego szczytu były na poziomie 4,13, rynek ruszył w górę. No i teraz jeżeli na wykresie euro-dolara zobaczymy nowy dołek, niewielkie pogłębienie dołka z poprzedniego, może być tak, albo się tutaj to wsparcie, ten opór na poziomie 4,21 wybroni i próba przełamania tego oporu się nie uda i w efekcie rynek zawróci na południe, albo ten poziom zostanie nieznacznie przekroczony, ale i tak później powinniśmy zobaczyć poważniejszy ruch w dół. Teraz jeśli popatrzymy sobie na zasięg tej korekty, która się pojawiła z poziomu 4,21 do praktycznie poziomu 4,13, to gdy potem rozpocznie się większa wielosesyjna odbitka na euro-dolarze, tutaj też powinniśmy mieć na wykresie dolara do złotego większą odbitkę i potem w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się na dalsze wzrosty. Jeśli popatrzymy na sam wykres euro-dolara, to w długim terminie powinniśmy mieć nowe minimum <clears throat> kilkuletnie. W takim układzie nie ma siły, kurs dolara do złotego powinien wejść na nowe długoterminowe szczyty. Złoto <clears throat> na wykresie cen złota z piątkowego dołka na poziomie 1170 doszło do odbicia. 1197 mieliśmy dzisiaj, no i wygląda na to, że to jest tylko korekta w postaci fali czwartej i tutaj przed nami jeszcze w perspektywie kilkusesyjnej jeden dołek w postaci fali piątej. No i na koniec jeszcze przejdźmy do sytuacji na wykresie cen ropy. Poranna prognoza zakładała, że po tym dołku, który mieliśmy dzisiaj w nocy, mieliśmy odbicie, fala A, tutaj cofnięcie fala B, tutaj fala C, ale zasięg tego ruchu jest zbyt duży, żeby tutaj mówić o tym, że rynek jeszcze może się cofnąć. W takim razie trzeba będzie się tutaj wstrzymać. Nie wiem, co inwestorzy ci instytucjonalni tutaj kombinują, no ale generalnie rzecz biorąc nie wygląda to zbyt wyraziście ten wykres, gdyż no, spadki z tego szczytu rozwinęły się jak na razie falę A, tutaj jakaś fala B, tutaj fala C. Jeżeli doszłoby z powrotem do powrotu powyżej poziomu 47,35, no to należy spodziewać się tego, że rynek może ponownie ruszyć w górę, ale i tak wcześniej z tego dołka będziemy mieli strukturę taką, że tu jest A, tu jest B, tu jest C. W związku z tym może się okazać, że będziemy mieli bardziej złożoną korektę. Tutaj to ta korekta, potem wyjście w górę. 30 listopada mamy decyzję państw OPEC. Jeżeli będzie obniżka limitu wydobycia, to możliwe, że będzie krótkoterminowy ruch w górę. Jeżeli się potem okaże, że w dłuższej perspektywie rynek nie będzie w stanie trwale utrzymać się powyżej tutaj tego szczytu, też tego oporu na poziomie 48,8, no to rynek może się cofnąć na niższy poziom i w efekcie może się okazać, że rynek jeszcze zrobi jeden dołek przed późniejszymi wzrostami. Także na ropę trzeba tutaj bardzo uważać, również z tego względu, że dzienna zmiana na tym instrumencie jest o wiele większa niż na innych instrumentach. Więc przy dźwigni 100 do 1 oczywiście, jeżeli nieprawidłowo odczytamy kierunek, w którym rynek może pójść, można bardzo szybko stracić większe środki. To wszystko na chwilę obecną i jak zwykle zapraszam Państwa na wtorek na godzinie 18, omówienie sytuacji na głównych instrumentach i najciekawszych. Natomiast w środę, jutro rano pojawi się informacja, w środę i w czwartek pojawi się informacja, jakie będą tematy szkoleń w te dwa dni. Do usłyszenia.